Siemanko, z tej strony Senior i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Lecimy dzisiaj z nowym update'em w Bubble Gum Simulator. Walentynki, słuchajcie, mamy event walentynkowy, to oznacza jedno, że event cyrkowy już się skończył. Niestety, bo na przykład ja go bardzo lubiłem, nie wiem jak wy. Było tam dużo do roboty, ciekawych rzeczy, można było nie tylko otwierać jajka, było wypełnianie kalendarza eventowego, był sklepik eventowy, było zgadywanie nazw petów z tego eventu, znaczy z tego eventu. No, ten ekran do zgadywania petów, także było co robić, można było zbierać też tikety z ziemi, no wiadomo, troszkę zabawy, trochę farmy. Wiadomo, że niektórzy tymi, tych tiketów już mieli dosyć, ja też, bo bardzo dużo farmiłem i zobaczcie, co udało mi się uzyskać. Taki team, Słonik, Dragon Plusze, Dragon Plusze wiadomo był do kupienia za trzydzieści miliardów, Słonik był do, do odblokowania w kalendarzu na końcu, no i trzy Darkomeny, tam jeszcze jednemu z widzów, z widzów pożyczyłem trzy sztuki, także sześć ich będzie razem, albo siedem, już nie pamiętam. Circus Staki, wiadomo, ale to jest mój team, taki ten, co używałem do eventu, całkiem solidnie to już wygląda, słuchajcie. Można było zrobić Shiny Darkomena, on był wtedy bialutki cały, z czerwonymi oczami, naprawdę kozacko wyglądał. Niestety nie mogę wam pokazać, bo nie dorobiłem się go. A to jest, słuchajcie, mój team na, na skrzyneczki, na ten event, na zbieranie gemików, bo zaraz wam wytłumaczę, dlaczego team pod zbieranie gemów, a nie eventowy, walentynkowo-eventowy. Zaraz wam to pokażę, a w międzyczasie, słuchajcie, polecimy zebrać skrzyneczki, bo ze skrzyneczek lecą bardzo dobre, ciekawe rzeczy, których potrzebujemy też do eventu. Zaraz się przekonacie, ponieważ event walentynkowy nie ma własnej waluty specjalnej. Tylko i wyłącznie można kupić w nim jajeczka za gemiki, także z pierwszej, ze spawnu trzeba zbierać, słuchajcie, skrzyneczki jak najczęściej. Jak tylko się wam ta timer zebrania skończy, to lećcie od razu i zbierajcie, bo gemiki będą tu bardzo, bardzo potrzebne. Troszkę wam, troszkę wam przyspieszę ten proces, żebyście nie musieli czekać ty, tyle czasu, aż zbiorę wszystkie skrzynki. Także słyszymy się za moment.
Dobra, jako że już mamy ten przykry obowiązek z, za sobą, otwieranie skrzynek, strasznie nie lubię tego robić, ale warto, słuchajcie, warto, to spróbujmy przyjrzeć się eventowi, bo naprawdę fajnie, fajnie jest zrobiony, chociaż jest odrobinę mniejszy niż ten, niż ten cyrkowy poprzedni, słuchajcie. No wiadomo, możecie tutaj się pobawić w zgadywanie nazw petów. Jest tu misio eventowy. Misio eventowy ma dla nas challenge walentynkowe, complete challenge to unlock special rewards each day, czyli po prostu nic innego jak w sezonie, podobne takie są wyzwania, czyli otwórz dwa tysiące jajek, wydmuchaj dziesięć milionów balonów, no i to taki tego podobny hatch, pięćdziesiąt legendaries, czyli otwórz pięćdziesiąt legendarnych petów, no collect chyba siedemset pięćdziesiąt milionów czegoś tam, nie? Pewnie złota, nie wiem. Zobaczymy, słuchajcie. Tutaj macie daty, w których otworzą się te challenge i będą dla Was dostępne. Także przejdźmy do petów. Słuchajcie, jajeczka wyglądają w ten sposób. Otworzę dla Was. Aha, mam pełne. Słuchajcie, bo już trochę pograłem. Jak widzicie tutaj o fan Wagona F V, to ma dziwny nick. Bardzo, bardzo dobrze mu idzie to otwieranie. Chyba już wszystkie legendy znalazł przez minutkę ostatnią. Ja też troszeczkę pootwierałem, widzicie, senior, ale ja tylko miałem czekolad trio. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Zdejmiemy naszą ekipę gemową i sprawdzimy od zwykłych petów, jak ich skiny wyglądają. Baloników dwa rodzaje, wiadomo. Czerwony, różowy, piesek, ośmiorniczka, gwiazdeczka. Tak to wygląda, słuchajcie, macie baloniczki serduszkowe, gwiazdeczkę, wszystko na różowo, wiadomo, walentynki, miłość w powietrzu lata dzięki temu, bardzo ładnie. Teraz to zdejmiemy, jeszcze zostały nam kaczuszki i czekolad trio, czyli trzy czekoladowe pieski. Tak to wygląda. Proszę, to są podstawowe skiny w podstawowych wersjach. Teraz sprawdźmy, jak wyglądają shiny.
Różowy, czerwony, piesek, kaczuszka. Chyba nie mamy ośmiorniczki. Można zawsze zrobić, prawda? Ośmiorniczka. Szukamy ośmiorniczki. Shiny jest. O, baloniki wyglądają tak samo, mimo że jest red heart, pink heart, to są takie niebieskie, błyszczące. Wszystko jest takie bardziej niebieskawo-zielone. Bardzo fajne też te skiny są, ale niestety te statystyki nie nadają się za, do niczego większego. Trochę podrobiłem tych Czekolad Trio. Mam dwa shiny. Zamiast brązowe to są one takie, no, ciemniejsze kolory mają, no już nie wyglądają jak czekoladowe. No i tak to wygląda, słuchajcie. Jesteśmy krótko po starcie eventu, także jeszcze nie udało się wydropić tych, tych pecików, ale wszystko, wszystko przed nami. Zdejmiemy to, założymy ekipę gemową. No i na koniec wam jeszcze pokażę, jak wyglądają same jajka. Może coś nam wydropi lepszego niż czekolad pety. Jak tam nasze boosty? Ulala, boost nam się skończył, słuchajcie. Kupimy sobie jeszcze buścik na godzinkę i postaramy się coś pootwierać dla was. Jak widzicie, zapełniłem swoje inwentory. Udało mi się tylko dwa Czekolad Trio wydropić. No nie jest łatwo, nie jest łatwo te dwa ostatnie, te dwie ostatnie legendy w ogóle zobaczyć na oczy. Mimo że posiadam, no wiadomo, tutaj boost do szczęścia podwójny i do tego jeszcze tutaj jest wykupiony ten podwójny lak z pasów, nie? Także widzicie, na podwójnym boostie nie udało się. Warto jest czekać na event jeszcze, czyli potrójny boost do laka, bo tutaj wtedy się pojawia dwa razy lak. Z, z moim podwójnym jest potrójny, także Także wtedy warto jest otwierać jajka, no ale do tego czasu też nie będziemy próżnować. Będziemy teraz dużo grać na live'ach w to, będziemy otwierać jajeczka i na końcu pokażemy wam po evencie, co z tego wyszło, co udało się osiągnąć. Sprawdźmy tu jeszcze, co dostaliśmy. Level dla peta. Słonika będziemy levelować. A tutaj bałwanka. Enchants, ok. Słuchajcie mordki, to by było na tyle. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba z dzwoneczkiem, jak mini seniorek teraz. Yy, lajeczka i jak możecie, to komentarz poproszę was. A najbardziej z tego wszystkiego pomoże mi to, że pokażecie ten film znajomym, bądź udostępnicie go na swoim Facebooku. Wtedy nasza ekipa się znacznie powiększy dzięki wam. Także trzymajcie się i z fartem.